Cześć, witam serdecznie. Standardowo, tym razem, kolejnym razem chciałbym zaprezentować sterownik. Można byłoby powiedzieć, że jest to przerost formy nad treścią. Jednak są klienci, nazwijmy ich premium, że chcą mieć coś wyjątkowego i że to ma działać zgodnie z ich założeniami. Więc prezentuję sterownik e, dwukanałowy dla silnika elektrycznego, który może zamykać nam na przykład w rolnictwie sekcje lub zawory. Ehm, mogą być to dwa zawory, mogą być to inaczej, mogą być nawet cztery zawory, natomiast mogą być dwa siłowniki elektryczne z silnikiem elektrycznym, które zmieniają bieguny i obroty prawo-lewo. Eee, jak wspomniałem, układ jest dwukanałowy. Mamy dwa wejścia. Może standardowo przedstawię. Mamy zasilanie plus minus dwanaście woltów. Na życzenie mogę wykonać wersję dwadzieścia cztery, nie ma problemu. E, mamy cztery przekaźniki. Dwa jest to jeden kanał, kolejne dwa przekaźniki, drugi kanał. I mamy jeden wspólny potencjometr czasu pracy dla wszystkich kanałów, tak? Można byłoby ten układ wykonać w czterech osobnych układach, jednak nie byłoby to samo co tutaj i trzeba byłoby też trochę pokombinować, bo jeszcze jest e, sprawa sterowania przełącznikami. E, mamy dwa kanały e, wejściowe e, z podaniem impulsu plus dwanaście woltów. Przełączniki e, bistabilne. Włącz, wyłącz. Tu jest styk e, zwierno-rozwierny, jednak używany jest tylko jeden. I sprawa najciekawsza jest w tym, że będę tłumaczył jeden kanał, że gdy styk w takim przełączniku lub podobnym jest zwierany, to uruchamia nam się jeden przekaźnik na określoną, określony czas. Jeżeli ten przełącznik wyłączymy, czyli rozłączymy ten styk, uruchamia się drugi przekaźnik. Tak? Czyli niejako ma dwie funkcje, czyli podanie impulsu i zabranie tego impulsu aktywuje jeden lub drugi przekaźnik na określony czas i ten czas jest regulowany tu potencjometrem. E, zaprezentuję, ten przełącznik nie jest połączony z akurat tym kanałem, gdzie jest podłączony w tej chwili siłownik. Proszę zwrócić uwagę na diody. Pierwszy przekaźnik, drugi przekaźnik. I mamy tylko dwa przewody. Styk jest zwierany lub rozwierany. Ta sama sytuacja, tylko że już mamy drugi kanał i tu już mam podłączony siłownik.
Uruchomił się jeden przekaźnik, pracował silnik. I teraz uruchamiam, yy, teraz został styk, już zaraz Wam powiem, rozwarty, a teraz jest zwierany. Oczywiście można byłoby to zrobić na e, przełączniku sześciopinowym, jednak nie byłoby czasu pracy przekaźnika, tak? Czyli przekaźnik się uruchamia na określoną ilość czasu i zostaje wyłączony. Natomiast robiąc to na przełączniku sześciopinowym, nadal cały czas jest podawane napięcie na siłownik czy na cewki, które gdzieś tam mają jakieś krańcówki, tak, i można to wyłączyć. W tym układzie nie pracują nam przekaźniki, tak? I to napięcie nie jest podawane dalej na e, silnik elektryczny. Ok, to chyba byłoby na tyle. Cóż tu więcej? No, układ nie jest skomplikowany, więc no jak gdyby nie ma co więcej tu e, tłumaczyć. E, układ możemy e, składać modułowo, czyli jeden nad drugim, e, dając na przykład, już pokażę, tulejki y, dystansowe, czyli możemy montować jeden układ nad drugim piętrowo, tak, lub ułożyć je y, jeden obok drugiego, w zależności tyle, ile sekcji y, potrzebujemy. Ok, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, oczywiście, jeżeli masz taką chęć i ochotę i wolę. I fajnie byłoby z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi projektami. Na podstawie głównie Waszych pomysłów, czyli wykonuję, wykonuję to, co Wy potrzebujecie, a nie to, co jest, bo trzeba to sprzedać. Nie. U mnie zamawiasz, bardzo dużo układów mam, bardzo dużo już jest powtarzalnych, z minimalnymi różnicami, właściwie są to chyba już tysiące różnych projektów. Serdecznie zapraszam. Dane kontaktowe są do mnie pod filmem, telefon, e-mail oraz link do Allegro, do konta Allegro. Serdecznie pozdrawiam, Grzesiek.